Każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był, z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Des stanowili życia sens. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak.
Kurde, nagrywa się to czy nie? O dobra, nagrywa. Cześć! Z tej strony Chlewik. I witam was w kolejnym odcinku z serii Spadek po wuju. Właśnie skończyłem wapnować to pole, więc trzeba złożyć tę wapniarkę, żebym nie bulił kilkaset złotych za zanieczyszczanie drogi. Kurde, ten... Zaraz jakbym drogę delikatnie pobrudził, to już jakaś babka z okna by zobaczyła i podpier... podwaliła na policję. Co z tego, że jestem aktualnie na zadupiu i tak jakoś by kurde z okna podpatrzyła. Że się żyć nie da. Dobra, koniec tych moich żali, trzeba się za robotę wziąć porządną. Trzeba talerzować. Tak w ogóle to dziękuję za taki odbiór poprzedniego odcinka. Prawie piętnaście tysięcy wyświetleń w dwa dni. To jest chore, po prostu chore. A na dodatek Bociek L S skomentował mój film. Dobra, zrobię cięcie, żebyście się nie nudzili. No i dla was to była jedna sekunda, a dla mnie aż dwie minuty. Kaury, kurczę się, ta skrzynia zacina coś. Widać, trzeba remont jej będzie robić. Tak w ogóle to bym chciał jakąś nową kabinę w sześćdziesiątce, ale nie wiem jaką, bo się na nich po prostu nie znam. Więc proszę doradzie mi jakąś w komentarzach. Podobno naglak, niby taki nowoczesny, ale niby jest jak plastelina. Chciałbym coś wytrzymałego, komfortowego, no i oczywiście taniego. A my tymczasem pojawiliśmy się na gospodarstwie, więc zostawię tego szrota, co mam z tyłu podpiętego gdzieś w krzakach i podjadę po talerzówkę. Stop! Kabelki! Zaczep i ogień z rury przód do góry. To jest talerzówka Famarola. Może nie jest to najnowszy sprzęt, ale robić też nie robi dobrze. Kurde, gówno jedne.
Pojadę naokoło, bo tu tak na tym moim mikropodwórku nie zawrócę. Dobra, ja zamknę japę i posłuchajcie sobie tego silnika. Podgłośnie w montażu. Jak to dudni! Opuszczamy ten wynalazek i zrobię tylko kółeczko i wam muzyczkę daję do posłuchania. Musicie wytrzymać te dwie, trzy minuty w ciszy, no sorry.
I zaraz wam nagram jakieś fajne przepytki, żebyście nie mieli samego dźwięku silnika słuchać przez cały odcinek.
Dyskoteka była git, odjazdowy szał i krzyk. Na parkiecie znowu on, dookoła świateł sto. Pod lokalem jego wóz, słodkie czarne B M W. Dech zapiera, szkoda słów, tylko po to jestem tu. Tak bym chciała usiąść raz, móc nadepnąć cały gaz. Włosy niech rozwiewa wiatr, niech zazdrości cały świat. Razem z tobą uciec stąd, schować się za czarny ląd. Osiem garów, klimat frysk, warto dla tej chwili żyć. Tak bym chciała usiąść raz, móc nadepnąć cały gaz. Włosy niech rozwiewa wiatr, niech zazdrości cały świat. Razem z tobą uciec stąd, schować się za czarny ląd. Osiem garów, klimat frysk, warto dla tej chwili żyć.
Hej laleczko, witaj w raju. Znowu jestem dziś na haju. Nie przeszkadza ci to wcale. Mam B M K, mnóstwo zalet. Jeśli zechcesz, siadaj ze mną. Gaz do dechy, już na pewno. Żaden patrol nie ma szans swoim jeepem złapać nas.
W końcu koniec tego pola i będę teraz jechać na moje mikropoletko. Tą drogę wam skipnę.
Bum! Jesteśmy już na moim polu. To bardziej jak ogród wygląda niż pole. No i z tego pola też będą przebitki.
One, two, a one, two, three, four.
Dałam ci tyle chwil i ty pamiętać je chcesz. Nowy świat, nowy dzień, pamiętaj o mnie. Po co łzy, to nie film, ja nie zapomnę cię, nie. Tamten czas minął już, może zamieni cię w sen. Słodki sen, słodki sen.
Remember me and all these things we've ever done. Gonna be a big fun. Remember all these days. I wanna feel a dream, the sweetest dream. Can you send me any news? I wanna know what's going on with you. It's true, I love you, so I say remember, remember.
Dałam ci tyle chwil i ty pamiętać je chcesz. Nowy świat, nowy dzień, pamiętaj o mnie.
Koniec talerzowania na dziś i najbliższe dwa trzy odcinki. Już pewnie w następnym odcinku będą żniwa, który może będzie gotowy na za tydzień. Postaram się nie robić takich przerw, jakie były dotychczas. No i sorry, że z odcinka na odcinek film jest krótszy, no ale następny odcinek postaram się, żeby miał ponad dwadzieścia minut. Postaram się pobić mój rekord trwania filmu w następnym odcinku Spadku. Dobra, widzimy się już jak będę na gospodarstwie. Już zajeżdżam tu i chyba trzeba tyłem zajechać. Tu i tak nikt nie jeździ, więc można manewrować.
O, talerzówka ucieka. Stój! O, stoi. Pokażę wam Malczana. Nie, nic się w nim nie zmieniło, ale mam do was pytanie. Jaki kolor do niego wybrać? Zostawić taki niebieski, czy może jakiś inny odcień? Albo w ogóle całkiem inny kolor wybrać? Napiszcie w komentarzach. Oczywiście w nim będzie remont generalny robiony, czyli silnik będzie miał remont, skrzynia i tak dalej. A ja się już z wami będę żegnał. Jeżeli wam się spodobało, to dajcie lajka, suba i do zobaczenia w następnym filmie. Hello!